Ostrość na pewno masz dobrą?
Jak twoje dowcipy.
Czyli wcale.
Cześć, witajcie w kolejnym Lanym Poniedziałku. Dziś opowiemy sobie o stylu, jakim jest stout owsiany.
Czyli oatmeal stout.
Tak, opowiemy my, czyli Łukasz Szymański i Grzegorz Stachurski.
Dokładnie.
Co byś chciał powiedzieć tak słowem wstępu do stouta owsianego?
No, czy jest to jedna z wariacji na temat klasycznego stoutu. Sesyjna, pijalna, mocno palona.
Mhm.
Dosyć lekka, teoretycznie.
Taką innowacją jest tutaj dodanie stoutu, nie? Tym się przede wszystkim...
Raczej owsa.
<laughs> Fu, stoutu, owsa. Owsa, bo on się tym wyróżnia. I tak naprawdę ten owies nadaje tu kremowości, takiej odpowiedniej faktury i posmaku.
Dokładnie.
Z polskich przedstawicieli mamy na pewno z browaru Karczewskiego, to jest Pisarz, z Kingpina Debonair,
No, Pisarza, Debonair. No a poza tym co? OT z trzech kumpli.
OT, Wesołych Świąt albo Dobry Wieczór z Pinty, to było chyba pierwszy owsiany staucik, jaki był na rynku.
Tak, jedno z pierwszych piw Pinty też. Potem co tam jeszcze było? Licho nie śpi z browaru chyba Perun.
Z Perun, no licho nie śpi, to na pewno z Peruna. Czarna Wołga z Artezana, która swego czasu zrobiła sporo zamieszania i była hitem.
O, tak.
Nadal w sumie jest.
No i to w sumie było tego więcej, wiadomo, ale no starczy.
No trochę tych stoutów owsianych się doczekaliśmy.
To w jakim szkle byś serwował owsianego stouta?
Stout glass przede wszystkim. Jakiś nonik shaker, bo to takie angielskie.
O, shaker.
<laughs> Twój ulubiony shaker, ukochany, ja wiem.
Jakiś pokal.
Tak, temperatura serwowania takie 12-14, od 10 do 14 stopni, raczej takie cieplejsze.
12-14 stopni. 12-14 od 10 do 12.
Od 10, no może być, ja tam wolę latem, zwłaszcza takiego trochę chłodniejszego. Jeśli chodzi o parametry, no to balling zaczyna się tam gdzieś od 10 platu do 16.
Do 16.
Kończy się fermentacja na około 2-4 ballingach, czyli nie jest aż tak, nie musi być mocno odfermentowany jakoś turbo. Alkohol od 4 do 6% się tak generalnie uważa, że to jest taki...
Do 6. No to jest taki z przedziału między dry stoutem a FS-em, tak powiedzmy.
Goryczka nie za duża, jakieś tam 20-40 IBU.
Często mocno palona. Parametry stylu. Od
No to ekstrakt gdzieś tam od 10 do 16 plato, od początku do końca.
początku do końca.
Początek jest na 10, koniec na 16.
Tak się przyjęło.
Koniec fermentacji gdzieś tam na 2-4 stopniach plato.
To jak drożdże przestaną pracować.
Tak, jak już się najedzą i będą miały dosyć.
Alkohol.
Albo będzie za mało cukru. Alkohol jakieś 4-6%, czyli raczej lekkie, takie bardziej sesyjne piwo.
Między 4 a 6.
Goryczka nie za duża, między 25 a 40 IBU.
5 a 40 IBU. No generalnie nie jest to piwo mocno chmielone.
Przynajmniej tak BJCP podaje chyba.
Bardziej palone, bardziej słodowe.
Tak, bardziej tu chodzi o to o grę słodów niż o chmiel. Barwa ciemna, czarna, nieprzejrzysta raczej, więc ten kolory tam w EBC i SRM-ach są dosyć wysokie.
Wszystko będziecie mieli na tablicy standardowo. Dziadku, dziadku, a pamiętasz, jak to było z tym stoutem?
Pamiętam, to było w 45 albo i wcześniej.
Chyba wcześniej, nie, ale tak serio, to pierwsze wzmianki o stoucie są gdzieś tam w 1677 roku, kiedy zaczęto określać piwo mianem stoutu porteru, czyli takiego tęgiego porteru, który był trochę mocniejszy.
Porteru. Więcej na pewno na ten temat jest w odcinku o stoucie.
Tak, jak odpalicie sobie nasz odcinek o stoucie, tam będzie więcej informacji na ten temat. I generalnie ta... O stoucie czy o porterze?
O stoucie.
Okej.
O tęgim porterze, czyli stoucie.
O tęgi. Generalnie ta historia tam mocno ewoluowała z tym nazewnictwem, to się zmieniało, ale te pierwsze piwa, które się określały mianami stoutów, raczej przypominały brown portera.
Dlatego się nazywało Stout Porter na początku.
Tak.
No i historia jest dosyć...
Albo brown ale'a nawet w sumie.
Tak, historia jest dosyć długa i zawiła, a jak się potem okazuje, temat owsa, jakim się dzisiaj zajmiemy, jest jeszcze dłuższy.
Tak, jest jeszcze dłuższy, bo pierwsze jakieś wzmianki na temat owsa i jego uprawy w Europie pochodzą ze Szwajcarii, tam jeszcze z epoki brązu.
Epoki brązu.
I prawdopodobnie był używany wtedy w jakimś tam do celów browarniczych, ale nie ma na to jakichś bezpośrednich dowodów. Fakt faktem, jako dosyć zboże, które rośnie wszędzie, jest mało wymagające, był powszechnie hodowany, więc prawdopodobnie też używany w piwowarstwie, no ale potem wyparły go inne, bardziej wydajne zboża, jak nie wiem, orkisz, potem pszenica pewno i tak dalej, i tak dalej, aż na końcu jęczmień.
Używany. Sorgo, proso, te sprawy.
No sorgo proso chyba akurat nie są zbyt wydajne, ale nie wiem, nie jestem specjalistą.
No ale też się przewijały na pewno w piwowarstwie.
I właśnie zawsze ten jęczmień rósł na terenach Irlandii, Szkocji, Anglii, tam się miał dobrze.
Owies raczej.
Tak, owies. Miał się dobrze w tych zimnych klimatach.
No i był dosyć tanim, więc zaczęto korzystać z niego podczas warzenia piwa.
Tak, dodawano go w większych ilościach, mniejszych ilościach. Później zrobili taki chwyt marketingowy, że wymyślili, że o, staucik owsiany jest taki bardziej zdrowy na witalność, potencję i siły życiowe.
No to właśnie w styczniu 1897 bodajże pierwszy raz Aberdeen Journal w Szkocji użył takiego sformułowania, że stout owsiany jest eliksirem zdrowia i witalności.
Tak. I witalności, czy coś w tym stylu. Generalnie jest bardzo zdrowy. No ale to były czasy, kiedy milk stouty polecało się karmiącym kobietom.
A owsiane stouty tęgim facetom.
To były stare czasy, tak. Generalnie było tak, że był dry stout, który był najbardziej wytrawny, najbardziej goryczkowy. Potem były sweet stouty, czyli...
Znaczy takie sezonowe piwa, które w niektórych regionach za sprawą dodatku laktozy były milk stoutami, a że owies Nie daje tyle słodyczy.
Tak. Właśnie. To gdzieś po środku uplasowały się między sweet stoutami, w których są milk stouty, a dry stoutami uplasował się nasz owsiany stoucik, czyli oatmeal stout.
No piwo potem zanikło gdzieś w okresie II wojny światowej, przestało się dodawać owsa do piwa.
Tak, potem piwowarzy dodawali tego słodu coraz mniej i po II wojnie światowej gdzieś tam ten styl nam zaniknął. Aż do...
Do momentu otwarcia butelki może.
Tak.
Kiedy mógłby się pojawić w naszym szkle.
Aż do momentu, kiedy zainteresowała się nim, tak, że tak powiem, ta nowa fala piwowarstwa.
Czyń honory, Grzegorz.
I to zaczął chyba browar Smith.
Nie, to jeszcze to dopiero później, bo na początku po II wojnie światowej jeszcze zaczęto używać owsa do piwa, gdzie w latach 70. ponownie on zanikał. I dopiero właśnie w Stanach browar Samuel Smith uwarzył piwo Oatmeal Stout w 1980 roku, gdzie od tamtego momentu już na stałe wrócił do łask jako styl piwny.
No, co mnie bardzo cieszy, bo bardzo, bardzo lubię owsiane stouty.
Mnie również.
Zdrówko. Generalnie tam jeszcze historia tego, że w ogóle stouty znowu się trochę, bo one swego czasu mocno przegrywały z pale ale'ami, z jaśniejszymi piwami, potem nastała epoka lagera i też stouty mocno dostały po tyłku, ale właśnie wtedy stout przybrał tą taką ciemną barwę nieprzejrzystą i stał się bardziej klarowny, nie był już taki mętny jak brown ale. Fajne jest to, że to wszystko za sprawą tego kotła do prażenia jęczmienia, o którym też już w paru odcinkach rozmawialiśmy.
No, przede wszystkim w odcinku o stoucie.
Tak. I po prostu on pozwalał na uzyskanie różnych temperatur prażenia, różnej ilości ziarna się wsypywało i przez to można było uzyskać wiele różnych specjalnych słodów, które już nie były suszone tylko za pomocą dymu, ale za pomocą koksu, czyli takiego czystego ognia, który nie dawał posmaków. No i w związku z tym były mniej wędzone niż wcześniej, stały się bardziej klarowne i można było zrobić piwo, które miało bardziej ciemną barwę, taką nieprzeniknioną, a było jeszcze pijalne i dobre.
Dokładnie.
Więc przechodząc może do opisu samego piwa, stylu też, przede wszystkim stylu.
Charakter stylu też przy okazji. Jak ono wygląda?
Powinno być ciemne z rubinowymi jakimiś refleksami i jest ciemne z rubinowymi refleksami.
A jest?
I powinno być w miarę klarowne w sumie, nie powinno być mętne.
Tak.
Piana drobnopęcherzykowa może być kremowa, może być beżowa, raczej taka trwała i zwarta, właśnie inne dodatki poza owsem też wspierają pienistość. Co czujesz? Albo co powinniśmy czuć w stylu w sumie.
W aromacie.
Mhm.
Bardziej jakieś takie nuty ocłodowe, trochę paloności, kawy, czekolady.
To jest trochę taki właśnie orzechy, kawa, czekolada, trochę słodów, ale nie tak mocno palonych jak w dry stoucie, nie czuć aż takiej paloności.
Orzechy. No też poprzez dodatek owsa, który to piwo wygładza.
Tak, wygładza, jest bardziej kremowe, takie oleiste.
To trochę przez to zanikają właśnie nuty palone.
I też istotnym czynnikiem tutaj wpływającym na całość jest to, że owies, podobnie jak angielskie chmiele, może dawać takie nuty ziemiste, więc czasem się mogą pojawić takie nuty lekko ziemiste i w aromacie, i w posmaku. W amerykańskich wersjach stoutu owsianego mogą być jakieś takie nuty żywiczne bardziej, no ale ja nie przepadam generalnie za...
No mogą być. Ale generalnie nie stosuje się za bardzo amerykańskich odmian chmielu. Też wolę klasyczne podejście.
No jest trochę takich wariacji. Co by tu jeszcze wywąchać? A, może być diacetyl, nie jest wadą, na niskim poziomie.
Może, ale na niskim poziomie.
Jeśli chodzi o smak, to bardzo podobnie. Też pierwsze skrzypce grają słody i jest tu cała plejada smaków.
No musi być treściwe przede wszystkim, też gładkie za sprawą dodatku owsa. Dosyć orzechowe, palone, jakaś kawa.
Tak, jest kawa, jest na pewno czekolada, nawet taka, może wchodzić w taką mleczną czekoladę.
Zbożowość.
Zbożowość jest lekka paloność, nie za mocna. Na pewno jest podwyższona kwasowość trochę od użytych ciemnych słodów.
Odpalonych słodów. To generalnie musi się charakteryzować wysoką pijalnością.
Tak, musi być dosyć tak, jak to Łukasz lubi mówić, sesyjne.
Dokładnie.
Czyli przez to, że ma owies, tak się robi takie gładsze, bardziej gładko wchodzi, jest bardzo przyjemne.
Jak widać.
Ale jest to piwo na pewno bardzo takie wielowymiarowe w smaku, tam wiele, wiele rzeczy ma znaczenie.
Tak. No pomimo stosunkowo niskiego ekstraktu i niskiego poziomu alkoholu jest dosyć intensywne w smaku. Dużo się tu dzieje.
No, nawet jeżeli macie takie mocniejsze wersje, to tam nie powinno być tych posmaków alkoholowych, ani aromatów nie powinny być wyczuwalne. Co do goryczki, w wersji amerykańskiej może być trochę bardziej wytrawna, bardziej drapiąca od chmieli.
No ale jednak jest tutaj
A tutaj jest taka przyjemna od palonych słodów i trochę oto angielskich chmieli, taki delikatny.
może delikatnie ziołowa jakaś tam. Ale głównie no jest to piwo słodowe tutaj. Chmiele raczej nie grałem pierwszych skrzypiec.
Tak, ale przechodzi ta goryczka w taką raczej słodki finish. Bardzo przyjemny. Nie jakoś turbo słodki, ale taki wysłodzony. Co? Próbujemy Karczewskiego?
Ja jestem jak najbardziej za. To czyń honory. No na pewno Jest to jeden ze styli, jedna z odmian stoutów, których generalnie nie warzy się aż tak dużo bardzo często, a szkoda, ponieważ wydaje mi się, że jest ona bardzo ciekawa i poza dry stoutami i fesami dosyć mocno się różni od generalnie stoutów, więc
Ale jest generalnie jeszcze na przykład Oaty, Trzech Kumpli, który zrobił furorę moim zdaniem, jest bardzo dobrym stoutem. I się zrobiło trochę takich piw, które są stoutami owsianymi i są na stałe na rynku.
tak.
No chociażby Dobry Wieczór z Pinty, nie? Dobry Wieczór i Oaty to są takie piwa, które prawie zawsze dostaniesz w knajpie. Czy, to znaczy w knajpie, w sklepie na pewno.
Pokaż na tą butelkę, zobaczymy.
A no tak. Pisarza.
Także może, no raczej średnie do niskiego.
O wysyceniu coś. Okej. Czyli niezbyt wysycone piwo.
To może ty w zamian byś powiedział jakąś anegdotkę o Witbierze.
Mogę opowiedzieć anegdotkę o Witbirze. Wiem, że mamy dzisiaj odcinek o stoucie owsianym, ale jest sobie takie belgijskie piwo jak Witbier. I chodzi o to, że prawdopodobnie, a wręcz na pewno nawet, owsa dodawano nie tylko do stoutów i nie tylko stoutom służą, ale też do wielu belgijskich piw, w tym do witbirów i sezonów na przykład się dodawało. Do większości pszenic kiedyś dorzucano trochę owsa jako
Owsa, żeby miało więcej ciała, było gęstsze.
tańszego surowca po prostu, żeby trochę tak, nie wiem, przyciąć na kosztach albo coś ulepszyć. I to chyba tyle, jeśli chodzi o anegdotki o Witbirze. To dam koniec.
To przejdźmy do słodów. Tadamc. Głównie jasne.
Tak, głównie Pale Ale to jest podstawa, bo styl wywodzi się z Wysp Brytyjskich, więc jak już mieliśmy tę całą palarkę czy prażarkę do słodów, ona też pozwoliła uzyskać jasne słody, które nie były wędzone i były takie turbojasne i na nich właśnie to jednym z nich był Pale Ale, ten słód.
No i wydajne też.
I on jest jako baza, do tego się dodaje liczne słody palone, karmelowe, jakieś specjalne, w tym słód jęczmienny prażony, albo kiedyś dodawano prażony jęczmień, nie słód nawet, bo prażony jęczmień był po prostu tańszy, więc wrzucano tylko sam jęczmień bez słodu prażonego.
No jęczmień. No i on generalnie odpowiadał za te posmaki bardziej palone, delikatnie kwaśne.
Tak, i po dziś dzień właśnie trochę tego palonego jęczmienia się dodaje do tych stoutów owsianych, żeby...
W dużej mierze odpowiadał za charakter tego piwa.
Fu, owsa! Czemu ja o jęczmieniu?
Nie no, palony jęczmień.
Tak, a, fu, dodało się owsa.
A dodatkowo dodawało się od 5 do 20% owsa, żeby uzyskać gładkość i kremowość tego piwa.
Zgadza się, przepraszam, się zakręciłem.
Wszystko trafiało do wody o dosyć twardym profilu.
Tak, i generalnie twarda woda jest najlepsza do stoutów, ale jeśli chodzi o chmiele, to jakieś angielskie, kontynentalne, takie ziołowo-ziemiste, takie te klimaty.
Kontynentalne tam, angielskie, bardziej takie o ziołowych profilach.
Dodatki najczęściej kawa, ale najczęściej nic w sumie.
Najczęściej nic, ale jeżeli już cokolwiek się dodaje, to wydaje mi się, że najczęściej jest to właśnie kawa.
Piwo jest dobre samo w sobie.
No, także podsumowując,
Piwo z irlandzko-angielsko-brytyjskim rodowodem, w sensie generalnie całe imperium brytyjskie stoi za tym piwem, murem.
brytyjsko
I nie tylko. Szkło, stout glass, nonik, shaker, niech ci będzie.
przede wszystkim. Co niech ci będzie, shaker musi być. Najbardziej wygodne i praktyczne szkło do picia, no.
Stoucik plasujący się na środku skali jakiejś tam gorzko-słodkiej, jeśli chodzi o...
W środku stawki.
Tak. Jeśli chodzi o brytyjskie stouty, nie tak wytrawny i goryczkowy jak dry stout, nie tak słodki jak sweet stout, w tym milk stout, nie tak sesyjny jak Grist, ale jednak taki pośrodku, przez co był znany, lubiany do pewnego czasu, potem zanikł, potem się w latach 80.
To wszystkie stouty. Nie tak sesyjne jak Ris, ale blisko.
odrodził w Stanach i w Polsce odrodził się w 2000, albo odrodził się, albo pokazał po raz.
Za sprawą Samuel Smithu. No i teraz
I ciekawe, czy ktoś kiedyś warzył wcześniej stout owsiane w Polsce przed Pintą.
no piwowarzy domowi na pewno.
Ale nie, komercyjnie. Poza, pewnie jakieś restauracyjne browary. Więc to jest ciekawa rzecz. Ale dajcie znać.
Jak znacie odpowiedź na to pytanie, dajcie znać w komentarzu.
Dodatek owsa do tego piwa powoduje, że jest ono bardziej takie oleiste, gładkie, bardziej kremowe.
Jest kluczowym dodatkiem, jeżeli chodzi o ten styl.
Jest kluczowym dodatkiem, wpływa na nazwę i smak i aromat.
I treściwość, gęstość.
I treściwość, gęstość, na wszystko wpływa, więc nie igrajcie z owsem.
<laughs> Dokładnie.
Kiedy najbardziej pasuje?
Poddajcie się jego zdrowotnemu działaniu.
Ja bardzo lubię sobie takiego staucika owsianego latem nad jeziorem wypić gdzieś.
No.
Wieczorkiem już tak, jak już w tym momencie, kiedy już komary nie gryzą. Już gryzły, przestały gryźć i wtedy sobie odpalam stouta owsianego, siedzę na pomoście, jest bardzo przyjemnie.
Mi komary nie przeszkadzają w piciu dobrego <laughs> oatmeal stoutu.
Tak, ale generalnie przeszkadzają trochę w życiu. Jaki food pairing?
No, wyjątkowo sery typu cheddar.
Mostek barbecue na przykład można.
Wołowinkach.
Tiramisu albo tiramisu, jak to się mówi, pisze, czyta.
Tiramisu.
Jakieś ciasta czekoladowe z takiej ciemnej czekolady.
Na pewno jakieś przepisy na ciasta ze stoutami są na blogach targowych.
Tak, jest na blogu targowym świeży przepis na ciasto ze stoutem. Wyborny ciasto, bo miałem okazję próbować.
No i jest taki deser.
Tylko on nie ma sensu.
Stout Floats się nazywa.
Nalewacie stouta owsianego i to już jest koniec deseru. Nie, nie, żartuję. Jeszcze lody.
Dodajecie lody i często bitą śmietanę albo tam jakiś cynamon, kakao.
Ale ja bym zrobił na odwrót. Najpierw bym wrzucił lody, a potem zalał piwem,
Ja też nie widzę sensu. No ale podają, że najpierw piwo i że to ponoć są estetyczne względy.
ale przepis mówi tak, że najpierw wlewamy piwo, a potem lody. Wpływa na...
W ogóle mi to nie gra. No ale to jest, wiesz, Wielka Brytania, nie?
No oni jeżdżą po lewej stronie.
No.
<laughs> I mają dwa kurki z wodą.
No i generalnie najciekawsze jest to, że podają to ze słomką. Także dostajesz taki deser i
No dobra. No.
Dobra. To wasze zdrowie. Jeżeli podobał wam się ten odcinek,
Subskrybujcie.
lajkujcie.
Walcie w dzwonki. Łapki w górę.
I piszcie znajomym, mówcie babci, mamie, dziadkowi, sąsiadowi z naprzeciwka, że jest fajny kanał na YouTubie i że mówimy do rzeczy od rzeczy.
O dobrym piwie. <laughs> Że płyniemy do brzegu, jak nam się uda odpłynąć od tematu. To chyba wszystko, nie?
Do zobaczenia w kolejny poniedziałek.
Na razie, cześć.
Cześć.